Do tegorocznej rywalizacji w ramach policyjnego turnieju par patrolowych Patrol roku 2024 stanęło 58 najlepszych funkcjonariuszy komórek patrolowo-interwencyjnych z Dolnego Śląska. Głównym celem zawodów było sprawdzenie oraz doskonalenie umiejętności zawodowych policjantów. Funkcjonariusze, którzy już wcześniej przeszli eliminację na szczeblu powiatowym i miejskim, rywalizowali ze sobą w czterech konkurencjach. Musieli się wykazać wiedzą zawodową, umiejętnościami strzeleckimi, sprawnością fizyczną na torze przeszkód oraz wiedzą z zakresu pierwszej pomocy przedmedycznej.
Policjanci w tych trudnych czasach podejmują wiele, wiele bardzo odpowiedzialnych interwencji, pełnią służbę codziennie na zewnętrzną, tak aby mieszkańcom Dolnego Śląska żyło się jak najbezpieczniej. Stąd też między innymi te zawody pokazują, jak jesteśmy przygotowani do tej codziennej służby. Wiele elementów, które są brane pod uwagę w trakcie tych zawodów, powodują, że to współzawodnictwo przeradza się w doskonalenie zawodowe, świetne doskonalenie zawodowe, gdzie można sprawdzić swoje umiejętności i tam policjanci mogą spełniać swoje najlepsze oczekiwania. Wszystkim uczestnikom serdecznie gratuluję samego udziału w tychże zawodach, bo to byli najlepsi policjanci z komend miejskich i powiatowych, a tym, którzy wygrali, w szczególności gratuluję, bo ta drużyna będzie reprezentować Komendę Wojewódzką Policji we Wrocławiu, czyli Dolny Śląsk na ogólnopolskich zawodach, które będą się we wrześniu tego roku.
Najlepszym patrolem okazał się patrol z Komisariatu Wodnego Policji we Wrocławiu. Na drugim miejscu podium stanął patrol z Komendy Powiatowej Policji w Głogowie. Na trzecim miejscu zaś funkcjonariusze z Komendy Powiatowej Policji w Strzelinie. Teraz zespoły te będą reprezentować nasz garnizon w ogólnopolskim finale w Słupsku, a dokładnie Komisariat Wodny Policji we Wrocławiu.
No, jak się okazało, to strzelanie zajęło nam najwięcej problemów, bo pozostałe konkurencje, można powiedzieć, były dość niesprawiające kłopotów. Ale nad strzelaniem jeszcze będziemy musieli popracować. Co najmniej 2 miesiące pracy przed nami, żeby też jakoś w miarę godnie zreprezentować województwo dolnośląskie na szczeblu ogólnopolskim.
To dla nas jest zaszczyt, że mogliśmy organizować w terenie zawody Patrol Roku 2024 i to Jawor został jako pierwszy wybrany. Myślę, że sprostaliśmy tym oczekiwaniom, tym bardziej, że ja już w takich zawodach Lata wcześniej uczestniczyłem, wiem, na czym polegają i też je organizowałem, więc dla nas to nie było nic nowego, aczkolwiek każde zawody gdzieś tam rodzą sobie swoje potrzeby i tutaj żeśmy chyba sprostali wszystkiemu, czego oczekiwała Komenda Wojewódzka Policji we Wrocławiu, z czego się bardzo cieszę.
Patrol z Komendy Powiatowej Policji w Jaworze zajął no niestety czwarte miejsce, chociaż to i tak jest bardzo dobry wynik, tym bardziej, że tutaj była tylko waga jednego punkta od podium, jeden punkt dzielił ich od podium. Natomiast policjant, starszy posterunkowy Andrzej Śmiłowski tutaj okazał się najlepszym strzelcem, ponieważ w konkurencji strzeleckiej no, zajął pierwsze miejsce. Koniec etapu powiatowego, za rok być może również będziemy gospodarzem tych eliminacji już 29. Turnieju par patrolowych Patrol Roku 2025. Wszystkim oczywiście uczestnikom tutaj należą się ogromne gratulacje. Konkurencje no, były ciężkie, wszyscy wykazali się naprawdę ogromną wiedzą i sprawnością fizyczną. No a zwycięzcom oczywiście gratulujemy i życzymy powodzenia na zawodach ogólnopolskich w Słupsku, które odbędą się już we wrześniu tego roku.